Biorąc pod uwagę to, co przed chwilą usłyszeliśmy, ja mam przewrotny wniosek, bo chciałbym zaproponować Państwu, Panie Przewodniczący i Paniom koleżankom i kolegom radnym, przeprowadzenie najbliższej sesji piątkowej w trybie online. Poprzednia sesja odbywała się w kinie bez udziału przedstawicieli organu wykonawczego. Było to spowodowane argumentami związanymi z dużą zachorowalnością, troską o zdrowie. Rozumiem swoje, radnych, ale dzisiaj mamy jeszcze więcej zachorowań. Na Podlasiu jakby na, pojawia się taka niewielka fala zachorowań, ale jednak większa niż do tej pory obserwowaliśmy w otoczeniu też i gminy Sokółka. W związku z tym składam ten wniosek, a co będzie dalej, zobaczymy. Bardzo proszę o przegłosowanie.
Przegłosowanie tego wniosku?
O sesję online. Organizację sesji w trybie online.
A, no dobrze, bo ja nie wiem, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, czy możemy to przegłosować. Chciałbym się zapytać pani mecenas Kowalczyk, czy w momencie, w momencie, kiedy jest sesja zwołana, jest możliwość odbycia jej w trybie online.
Sesja już została zwołana. Trochę za późno chyba ten wniosek radnego. I ze wskazaniem miejsca jej odbycia.
A to jest co prawda specustawa w sprawie COVID i, i tu można, ale...
No tak, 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 ale ja rozumiem, ale w sytuacji, kiedy nie była jeszcze zwołana, żebyśmy tutaj nie... Tak, tak, ustawa da, pozwala na to, ale mamy już zwołaną sesję.
Ja mam, przepraszam, mogę?
Mhm.
Sesja jest zwołana, ale jest specustawa, na, na podstawie której możemy się oprzeć.
Mhm.
Dzisiaj mamy piętnaście przypadków, a w piątek możemy mieć dziewięćdziesiąt cztery. Więc myślę, że tutaj powinniśmy skorzystać z tej możliwości i uczestniczyć i, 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 i znaleźć podstawę prawną, żeby to zmienić. Po to ta specustawa funkcjonuje, po to ona jest i jesteśmy jeszcze w czasie, a w piątek może się okazać, że nikogo nie będzie, bo będziemy mieli zachorowalność o wiele, o wiele wyższą.
No właśnie, za bardzo w czasie, bo sesja zwołana.
Dobrze. Przekazuję głos jeszcze panu wiceprzewodniczącemu, panu Osiukowi.
Nie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Online jest dobre, ale jest jeszcze taka sytuacja, jak się my zachowujemy radni. Gdzie nasze maseczki? Dlaczego nie przestrzegamy prawa? Dlaczego przychodzimy jak chcemy? Moim zdaniem od ludzi wymaga się to, żeby przestrzegać tego prawa. Są te maseczki wskazane, więc trzeba je nakładać. Moje, moje takie zdanie. A jeżeli my uwalniamy tego wirusa sami chcąc i później narzekamy, że to będzie go dużo, więc jakie jest postępowanie nasze?
Moim zdaniem jesteśmy radnymi, jesteśmy, przestrzegamy, musimy przestrzegać prawa, tak? To nakładamy temat. Ja wiem, że to jest niewygodne, ale przestrzegajmy tego prawa. To tylko tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani radna Karczewska.
Ses- na tej sesji zdjęliśmy uchwałę odnośnie kładki. Była Komisja Finansów, pani została zaproszona na piątkową sesję. Jeżeli miałaby być to sesja online, jak jej umożliwić dostęp do wypowiadania się na tej sesji?
Musiałaby przyjść do urzędu, myślę. Uczestniczyć w urzędzie w tej sesji, jeżeli tak. Jeżeli byście państwo radni zadecydowali, bo ja, jak tutaj wniosek jest pana radnego Szczebiota, żeby poddać to pod głosowanie, to, to państwo zdecydujecie jako radni. Bardzo proszę, radny Borowski.
Drodzy Państwo, sytuacja jest o tyle dziwna i nie jestem tutaj, nie opowiadam się, czy, czy, czy ta sesja w trybie online jest lepszym rozwiązaniem, czy gorszym. Dziwi mnie o tyle fakt, że dwudziestego piątego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy dopiero co przypadki pojawiły się zachorowań w Polsce, w naszym województwie w ogóle nawet nie było ani jednego przypadku na ten czas, to sesja, która została zwołana w kinie i z zasadami obostrzeń, czyli rękawiczkami, maskami, środkami do dezynfekcji, została, radni zostali potraktowani bardzo nieelegancko przez władze wykonawcze. Nie było ani burmistrz Sokółki, nie było żadnego przedstawiciela z Urzędu Miejskiego. Także części radnych również nie było. Na chwilę obecną, kiedy te zakażenia są blisko nas, radni, których nie było na sesji wówczas, teraz opowiadają się za tym, że jednak woleliby, aby sesja była, odbyła się w trybie stacjonarnym. No to jest po prostu kuriozum, co, co tutaj się dzieje. To ewidentnie pokazuje, że władza wykonawcza manipuluje radnymi poprzez różnego typu działania, działania czy też zwierzchników, w, w których radni, spółek, w których radni są zatrudnieni. Domniemam twierdzić, domniemam twierdzić.
Panie radny, niech pan miarkuje słowa, proszę.
I uważam, że do takiej sytuacji nie powinno dochodzić. Teraz pani burmistrz zabiera głos, jak na, teraz uważa, że, że co, sytuacja w Polsce jest już stabilna.
Przypomnę, że Komisja Rewizyjna na swoim posiedzeniu przyjęła skargę na burmistrz Sokółki, która zostanie na następnej sesji zwyczajnej skierowana do, do rozpatrzenia przez Radę Miejską, a następnie, mam nadzieję, zostanie skierowana do wojewody za niedopełnienie obowiązków i złamanie ustawy o samorządzie gminnym poprzez zlekceważenie sesji, nie przyjście na nią i czas, aby tutaj normalność do Sokółki powróciła. Dosyć takiego lekceważącego podejścia właśnie do, do radnych i uzurpowania sobie, nie wiem, w cudzysłowie tytułu carycy Sokółki. Dziękuję.
Dzie- dziękuję.
Radny, proszę przestać mnie w końcu obrażać.
Pa, pani burmistrz.
Proszę przestać, kultury trochę.
Dobrze, czy, czy są jeszcze jakieś sprawy? Ja mam takie pytanie, ponieważ zwróciło się do mnie małżeństwo z zapytaniem odnośnie maseczek, które były rozdawane mieszkańcom gminy Sokółka. Chodziło o, o to, że te maseczki roznosili harcerze, którzy dysponowali danymi osobowymi, w dużej mierze emerytów, a wiadomo, że harcerze nie są uprawnieni do przetwarzania danych osobowych. Czy, czy Państwo możecie się w jakiś sposób odnieść do tego, ponieważ ja osobiście nie miałem, nie wiedziałem, co, co odpowiedzieć na to pytanie, a obiecałem, że zadam to pytanie na sesji. Bardzo proszę, pan burmistrz Kowalczuk.
Panie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, harcerze wsparli burmistrza Sokółki w realizacji tego zadania. Wsparcie to, za to wsparcie serdecznie harcerzom dziękujemy, bo to był kawał dobrze ro- wykonanej roboty. Natomiast harcerze nie mieli żadnych danych osobowych o tych, o tych mieszkańcach, ponieważ dysponowali jedynie adresami, konkretnymi adresami, ulica i numer posesji. I tam się udawali, nie wiedząc, do kogo idą z imienia i nazwiska.
Dziękuję bardzo. Czy są może jeszcze jakieś pytania, szanowni Państwo? Jeżeli nie, to yy, przegłosujemy wniosek. Yy, Komisja Finansów. Tak, yy, co nie zmienia faktu, że komisja może się odbywać w trybie normalnym. Yy, wniosek padł, wniosek padł, więc ja poddaję go pod głosowanie. Kto z Państwa radnych chce, aby najbliższa sesja dwudziesta piąta przewidziana na piątek na godzinę piętnastą była w trybie online, proszę o podniesienie ręki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kto się wstrzymał? I trzech radnych się wstrzymało, czyli wniosek nie przeszedł. Spotykamy się na żywo o godzinie piętnastej tutaj w kinie.